Narodowy Fundusz Zdrowia zamiast skracać kolejki oczekujących pacjentów, zaczyna je wydłużać. Czy będzie skandal w nyskiej poradni endokrynologicznej, w której pracujący od piętnastu lat lekarz musiał z dnia na dzień odejść z pracy? A sama decyzja N F Z-u już dziś uzyskała miano bezdusznej, skazującej setki pacjentów na pogorszenie zdrowia, a nawet utratę życia. Jest wtorek, jedenasty dzień marca. Magdalena Zioło, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Kiedy trzysta złotych może zamienić się w koszmarny dług na wiele lat.
Trik w takiej pożyczce polega na tym, że klient po takim tygodniu poprosi o przedłużenie umowy, bądź zostanie tak naprawdę sprowokowany do przedłużenia umowy.
Dzień Kobiet już za nami, za nami także inne święto, o którym z racji dość krótkiej tradycji niewiele osób pamięta. Szok, niedowierzanie i złość to te najdelikatniejsze spośród wszystkich reakcji pacjentów, którzy dowiedzieli się, że wizyty w poradni endokrynologicznej, na które czekali miesiącami, zostały odwołane.
Okazało się, że po kontroli Narodowego Funduszu Zdrowia zauważono, że doktor Adam Bąk, który jest jednym z lekarzy w poradni endokrynologicznej, nie posiada specjalizacji z endokrynologii.
Rzeczywiście tak jest, ale jest to specjalista chorób wewnętrznych, który w tej poradni pracuje bez mała od piętnastu lat. I do tej pory nie było żadnego problemu, żadnych skarg. Konsultant wojewódzki z dziedziny endokrynologii nie ma żadnych zastrzeżeń co do pracy. Fundusz wiedział od lat, że ten lekarz pracuje.
Według zaleceń ministra zdrowia Bartosza Arłukowicza urzędnicy mieli zabrać się za likwidację kolejek. Tymczasem po ich decyzjach znowu się wydłużą. Wiadomo, że każdy dzień zwłoki spędzony w niekończących się kolejkach może odbić się negatywnie na zdrowiu i życiu pacjentów, dlatego robiono co tylko się da w tej sprawie.
Innych specjalistów endokrynologii oprócz mnie nie ma w województwie, więc żeby pacjenci nie czekali pięć lat w kolejcach we Wrocławiu, to robimy wszystko, żeby ich przyjąć jak najszybciej i wykorzystujemy każde możliwe kadry, które posiadamy do tego, żeby tych pacjentów leczyć.
N F Z jest twardym negocjatorem, jeśli chodzi o zalecenia ze swojej strony i w zasadzie sprawa została postawiona na ostrzu noża. Niestety, jak to zwykle bywa, na niekorzyść pacjentów.
Po tej kontroli dyrektor Z O S otrzymał pismo, w którym pod groźbą utraty całego kontraktu miał Odwołać z poradni endokrynologicznej doktora Bąka. I to musiał zrobić, bo w ten sposób pacjenci by zostali w ogóle bez opieki.
Po decyzjach urzędników pacjenci zostali na lodzie. Zgodnie z obowiązującym prawem muszą ustawić się od nowa do kolejki i pomimo tego, że swoje już odstali, muszą zrobić to ponownie, co stwarza dla nich spore zagrożenie.
Ponieważ wśród tych ludzi, którzy są zapisani na te konsultacje najbliższe, są na przykład kobiety w ciąży, które muszą mieć badania kontrolowane od co jeden lub co dwa miesiące. Są pacjenci po leczeniu jodem radioaktywnym, pacjenci z niedoczynnością. Ja nie wyobrażam sobie w tym momencie, żeby nagle musieli przerwać leczenie.
Niestety nie udało skontaktować nam się z nikim z N F Z u, natomiast jestem ciekaw, kto będzie płacił za ewentualne uszczerbki na życiu czy zdrowiu pacjentów. Dla Regionalnej Telewizji Opolskie Tomasz Perfikowski.
Tegoroczna zima figurująca jedynie w kalendarzu, a raczej nieobecna za oknami, spowodowała wyjątkowo szybkie otwarcie sezonu na jednoślady. Oprócz poruszających się na drodze skuterów w ruch włączyły się ciężkie i znacznie szybsze motocykle. W związku z pierwszym w naszym powiecie wypadkiem z udziałem motocyklisty policja zapowiada wzmożone kontrole. W bieżącym roku wysokie temperatury oraz sprzyjające warunki na drodze spowodowały, że pierwsze jednoślady wyjechały z garażów już w styczniu. Początek sezonu to trudny okres zarówno dla motocyklistów, jak i kierowców wielośladów. Nie tylko ci pierwsi odzwyczaili się od swoich pojazdów w trakcie zimowej przerwy, także kierowcy ponownie muszą przyzwyczaić się do dzielenia jezdni z nimi. Do tego pokusa szybkiej jazdy na motocyklach jest duża. W pierwszym weekendzie marca na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym ulicy Mostowej, Szlak Chrobrego, Ujejskiego doszło do pierwszego w tym roku zdarzenia z udziałem motocyklisty.
Tu w wyniku niedostosowania prędkości dwudziestolatek stracił panowanie nad kierowanym motocyklem, pojazd przewrócił się. No na szczęście nic temu mężczyźnie się nie stało.
Policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego w tym roku zwrócą szczególną uwagę na motocyklistów. Z roku na rok ich liczba na drogach naszego kraju wzrasta. Niektórzy kierowcy wsiadają na swoje maszyny bez dokumentów uprawniających do jazdy. To nie jedyne błędy i nieprawidłowości.
Z zeszłorocznej statystyki wynika, że czternaście zdarzeń, do których doszło na terenie naszego powiatu w ciągu całego roku, było właśnie z przyczyny motocyklistów. I główną przyczyną tych zdarzeń było albo niedostosowanie prędkości, albo niezachowanie bezpiecznego odstępu od pojazdu poprzedzającego, czy też nieprawidłowe zachowanie podczas omijania i wyprzedzania. Bardzo często widzimy, że motocykliści zaginają tablice rejestracyjne. rejestracyjne. No jest to spowodowane tym, że chcą uniknąć identyfikacji. Konsekwencją tego jest zatrzymanie dowodu rejestracyjnego. Również zauważamy nieprawidłowy stan ogumienia. W tym roku będziemy właśnie zwracać uwagę na osoby, które poruszają się motocyklami pomimo, pomimo właśnie braku odpowiedniej kategorii. Kończy się to mandatem karnym za brak uprawnień bądź, bądź brak odpowiedniej kategorii, jak również scholowaniem pojazdu.
Motocykliści wraz z motorowerzystami i rowerzystami należą do grupy niechronionych uczestników ruchu drogowego, a każde zdarzenie z ich udziałem może być tragiczne w skutkach właśnie dla nich, bez względu na winowajcę. Policja apeluje zarówno do kierowców jednośladów, jak i pozostałych uczestników ruchu o rozsądek i wzajemny szacunek na drodze. Pojawienie się na świecie dziecka to wielka zmiana dla całej rodziny. Zmieniają się priorytety życiowe, a przewartościowaniu ulega wiele spraw. To, jak długo kobieta pozostaje z dzieckiem w domu, to bardzo indywidualny wybór. Jednak zawsze nadchodzi moment, w którym trzeba podjąć decyzję dotyczącą swojej aktywności zawodowej. Kobiety, które wracają z urlopów macierzyńskich do swoich miejsc pracy, są motorem wzrostu gospodarczego. Co może zachęcić je do pracy po takim urlopie? W Nysie rusza projekt Powrót do zatrudnienia, który spróbuje na to pytanie odpowiedzieć.
Program stawia sobie kilka celów, jednak jego głównym aspektem jest uzupełnienie opieki żłobkowej oraz zapewnienie pracy dla osób bezrobotnych.
Ten projekt zakłada y, umożliwienie zarówno podjęcia pracy osobom trwale, długo, y, długotrwale bezrobotnym, jak i również młodym mamom, które chcą powrócić na rynek pracy.
Do Wojewódzkiego Urzędu Pracy, który odpowiada za program, już zgłaszają się pierwsze długotrwale bezrobotne osoby oraz małżeństwa, które chciałyby powierzyć opiekę nad dzieckiem opiekunowi dziennemu. Kto nim może zostać? Ustawa o wychowaniu dzieci do lat trzech nakłada sporo obostrzeń.
Przede wszystkim ten opiekun musi przejść testy psychologiczne, musi odbyć szkolenie wielogodzinne, musi posiadać również prawo do lokalu, w którym usługa byłaby świadczona.
Projekt jest adresowany do osób zamieszkałych lub zameldowanych na terenie gminy Nysa. Ustawa również ściśle reguluje ilość dzieci, jakie mogą znaleźć się pod opieką takiej osoby.
Zgodnie z zapisami ustawy dzienny opiekun może sprawować opiekę nad dziećmi w zależności od wieku. Jeśli w grupie są dzieci powyżej jednego roku, to nad pięciorgiem dzieci. Jeśli w grupie będzie dziecko do roczku lub dziecko niepełnosprawne, to wówczas opieka może być sprawowana nad trójką dzieci.
Dla osób zainteresowanych taką formą zatrudnienia będą organizowane szkolenia. Kiedy? To wszystko zależy od ilości potencjalnych zgłoszeń. Projekt ma trwać do czerwca dwa tysiące piętnastego roku.
Przed nami jeszcze informacje w skrócie. Kolejny weekend, kolejne zespoły w Nysie. W sobotę z okazji Dnia Kobiet panie preferujące mocniejszą muzykę miały okazję posłuchać na żywo extreme metalu i grindcore'u w Nyskim Klubie Studenckim. W koncertowy nastrój wprowadził słuchaczy zespół Sekator, muzycy z Opola. Wydawałoby się, że liczba fanów ciężkiej muzyki w Nysie nie zachęca do podjęcia organizacji takich koncertów, a na tak mocne brzmienie nie znajdzie się miejsce w mieście. Jednak nic bardziej mylnego.
Z organizacją to nie jest problem, jedynie przyjść się dogadać tutaj na przykład z klubem. Jeżeli szef pozwoli, wyrazi zgodę, no to kwestia dogadania się, jak tam fundusze ze zwrotem czy coś i zespołami i można jechać z tematem.
Sekator gości oficjalnie na scenie od dwa tysiące ósmego roku i zaprezentował gatunek muzyczny o nazwie Extreme Metal. Kolejna na scenie, również z Opola, pojawiła się Obora. Choć bynajmniej podczas koncertu słuchacze nie mieli do czynienia ze zwierzętami, a z potężną dawką grindcore'u określaną przez muzyków jako podgatunkiem Western Gore Grind. A już klub czeka na przyjęcie kapeli grającej thrash metal.
Ponad dziewięć milionów złotych tyle kosztowało dokończenie budowy kanalizacji Otmuchowa, który obecnie jest skanalizowany w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach z wyjątkiem kilku ulic. W ramach tej kwoty prowadzono i zakończono również pracę w pobliskich Wójcicach. Sytuacja nieco komplikuje się, jeśli chodzi o poszczególne wsie, gdzie podłączenie domostw byłoby zbyt drogie, dlatego gmina proponuje budowę domowych szamp i oczyszczalni ścieków, na co również pozyskała środki. A tegoroczna łagodna zima pozwoliła na przeprowadzenie wszystkich prac w wyznaczonym terminie. Na deskach Nyskiego Domu Kultury odbywa się pięćdziesiąty dziewiąty Ogólnopolski Konkurs Recytatorski. Dziś trwały eliminacje miejsko-gminne dla uczniów gimnazjów, a jutro dla szkół ponadgimnazjalnych i dorosłych. Eliminacje powiatowe odbędą się natomiast osiemnastego i dziewiętnastego marca. Na scenie oprócz wierszy poetów krajowych, jak i zagranicznych zaprezentowano również poezję śpiewaną.
Wyjazd na wakacje, choroba, problemy finansowe. Każdy z nas miał moment, gdy brakowało pieniędzy koniecznie na już. Wielu ludzi sięga wtedy po tak zwane chwilówki. Niestety taka pożyczka wzięta w kilka minut często ciągnie się za nami latami.
Chwilówki to pożyczki krótkoterminowe na niskie kwoty, zazwyczaj do tysiąca złotych. Do ich zaciągnięcia potrzebujemy tylko dokumentu tożsamości i po kilku minutach dostajemy upragniony zastrzyk gotówki. Brzmi jak bajka? Niestety tak wygląda to tylko na początku. Oczywiście firmy oferujące takie pożyczki muszą na tym zarabiać. Wiążą się one z dużo wyższym niż w przypadku banków oprocentowaniem, prowizjami i opłatami. Mechanizm jest prosty. Potrzebujemy pieniędzy na szybko, bierzemy szybką pożyczkę na miesiąc. Firmy często oferują na początek darmowe pożyczki, to przyciąga. Bierzemy taką chwilówkę, licząc, że spłacimy ją z następnej wypłaty.
Jest to taka pożyczka na zachętę, żeby klienta do siebie przywiązać, żeby on wziął tą pożyczkę i tak naprawdę proszę sobie wyobrazić, z czego on później tą pożyczkę spłaci. Wiadomo, że jeżeli klient jest w trudnej sytuacji, bierze taką pożyczkę na tydzień, po tygodniu musi spłacić, ma małą możliwość spłaty w ciągu tygodnia takiego znaczącego zobowiązania.
Więc zaciąga kolejną pożyczkę i w ten sposób wpada w spiralę zadłużenia. Z każdym miesiącem oprocentowanie pożyczek jest coraz większe, zaczyna się gubić w kolejnych ratach i nie starcza pieniędzy na spłatę oprocentowania. Z takiej sytuacji jest bardzo trudno się wyplątać, długi rosną z każdym dniem, a dochody się nie zmieniają. Warto zwrócić uwagę, że najczęściej z takich ofert korzystają osoby, które nie mają zdolności kredytowej w bankach z powodu niskich dochodów lub już istniejącego zadłużenia. Jak ustrzec się przed takimi konsekwencjami?
Trik w takiej pożyczce polega na tym, że klient po takim tygodniu poprosi o przedłużenie umowy, bądź zostanie tak naprawdę sprowokowany do przedłużenia umowy i wtedy zapłaci bardzo duże koszty za właśnie taką czynność przedłużenia umowy. Właśnie przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, jaki mamy czas na, na zaciągnięcie takiego zobowiązania. Jeżeli to jest piętnaście minut przed, przez internet, to znaczy prawdopodobnie nie będziemy mieć wystarczająco czasu, żeby zapoznać się z umową, ze wszystkimi jej warunkami, ją przeczytać i zapytać.
Należy zwrócić szczególną uwagę na koszty, jakie będą pobierane za czynności dodatkowe. Ile zapłacimy, gdy będziemy chcieli przedłużyć pożyczkę, jak wzrośnie wtedy oprocentowanie? Czy będą towarzyszyć temu dodatkowe opłaty, na przykład za korespondencję, dodatkową obsługę, działania windykacyjne? Co w takim razie zrobić, gdy natychmiast potrzebujemy pożyczki?
Zacznę od tego, że dla osób, które są przypilone i właściwie muszą natychmiast znaleźć gotówkę, wszelkie rady, jakich tutaj będziemy udzielać, są właściwie na nic, dlatego że te osoby nie myślą racjonalnie. Dla nich celem samym w sobie jest zdobycie pieniędzy i nie patrzą, jakie konsekwencje wywoła to, że te pieniądze wezmą od firmy, która potem będzie ich ścigała nieomalże do emerytury.
Jak radzi Zbigniew Biskupski, ekspert tygodnika Wiedza i Życie, dużo bezpieczniejsze jest zaciągnięcie kredytu odnawialnego w banku, uzyskanie w nim limitu debetowego lub skorzystanie z karty kredytowej.
Banki muszą przestrzegać wszelkich ustaw, w tym przepisów o ust-, ustawy o kredycie konsumenckim. W związku z tym maksymalne oprocentowanie takiego kredytu to jest szesnaście procent w tej chwili, dlatego że przepisy prawne bronią konsumentów w Polsce. Maksymalne oprocentowanie wszelkich kredytów, pożyczek i tym podobnych świadczeń udzielanych konsumentom nie może być w skali roku wyższe niż czterokrotność stopy lombardowej Narodowego Banku Polskiego, a ta wynosi już od ponad pół roku cztery procent.
Jeżeli chcemy zaciągnąć chwilówkę, zastanówmy się, czy te pieniądze naprawdę są nam w tym momencie potrzebne.
Potem się okaże, że pożyczymy trzysta złotych na tydzień, a będziemy musieli zwrócić nawet w skrajnych przypadkach sześćset złotych po tygodniu. Mimo że teoretycznie przepisy nas chronią. Takich pożyczek powinniśmy unikać, ale tak jak powiedziałem, te osoby, które są w tej chwili przypilone i wyłączają niestety myślenie racjonalne, są zdeterminowane, żeby natychmiast mieć pieniądze, nie wiem, na leki, na jakąś inną pilną sprawę, w ogóle w tej sytuacji nie myślą.
Czy nie możemy poczekać kilka miesięcy, aż zaoszczędzimy potrzebną kwotę? Zyskamy na pewno większy spokój i pewność, że nie staniemy się kolejną ofiarą chwilówek. Wyznacznikiem sukcesu miejskich placówek kulturalnych są chociażby ich odwiedziny. Z takowych cieszyć się może Muzeum w Nysie, które w ubiegłym roku odwiedziło blisko trzydzieści siedem tysięcy gości. W tym roku może być ich jeszcze więcej. Muzealnicy przygotowują bowiem nową wystawę.
Kiedy w muzeach szykuje się nowa wystawa, zazwyczaj odbywa się to kosztem istniejącej już ekspozycji. Jednak nyska placówka działająca w Pałacu Biskupów Wrocławskich była w stanie wygospodarować dodatkowe pomieszczenie na nową wystawę, które dotychczas było jedynie magazynem.
Ten magazyn y, przez wiele lat był wyjątkowym miejscem, bo tam tętniło życie tej instytucji. To był gabinet dyrektorów, kolejnych dyrektorów Muzeum w Nysie. Y, Może tutaj tylko przywołam, że pierwszym był właśnie pan Stanisław Kramarczyk.
Wystawa ma być poświęcona byłym dyrektorom muzeum i ma być odtworzone również wnętrze gabinetu, łącznie z parkietem, który jest aktualnie kończony, oraz renowacją mebli. Pierwszym dyrektorem muzeum po wojnie został Stanisław Kramarczyk, który został zmuszony przez władze P R L do opuszczenia miasta.
Potem był pan Tadeusz Chruścicki, który później przez wiele lat był dyrektorem Muzeum Narodowego w Krakowie, historyk sztuki. Potem był świetny archeolog Marian Tondera, który zresztą prowadził prace archeologiczne, ratunkowe na terenie miasta, Śródmieścia. Potem był właśnie pan Franciszek Pikuła przez dwadzieścia lat.
Nowa wystawa będzie się bezpośrednio łączyć z najświeższą ekspozycją za progiem mieszczańskiego domu w Nysie tysiąc osiemset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Otwarcie wystawy planowane jest na tegoroczną Noc Muzeów.
Za nami kolejny, niezwykle wytworny wieczór w Nyskim Domu Kultury, a zarazem program godny Dnia Kobiet. Na wybiegu królowały modelki, te same w kuluarach rozpoczęły długoletnie przyjaźnie. Organizatorzy stanęli na wysokości niełatwego zadania realizacyjnego, a całość okazała się dużym sukcesem.
Ja w ogóle nie traktuję tego pod względem stresu jakoś tak.
Mi się wydaje, że prawie każda dziewczyna się stresuje pokazaniem swojego ciała, ale myślę, że będzie dobrze.
I'm on top of the world, now I'm living, and the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good
Dużo łatwiej nam się na pewno chodzi teraz po wybiegu, zdecydowanie. Mamy już porównanie, wiemy, jak pójść.
Na pewno krótszy wybieg, troszeczkę inaczej idziemy.
Trzeba inaczej liczyć, jesteśmy, mamy przyzwyczajenia z zeszłej edycji, jak liczyć kroki, jak iść do muzyki.
The words that I left behind, I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now.
No dzisiaj wyglądamy całkiem inaczej, fryzura, makijaż, także dzisiaj wyglądamy wszystkie pięknie.
Dało dużo pewności siebie na pewno przez te próby, kolejność, kolejne próby.
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul and now you got me singing, oh.
My je czegoś uczymy, one się rozwijają, one się starają, wydobywamy z nich to, to takie sedno. Jest to bardzo eleganckie przedsięwzięcie, promujące urodę, promujące nawet, ja bym tutaj nie, nie mówiła o tym, że to są jakieś walory wrodzone, że tutaj nie, nie promujemy tej fizyczności, to nie jest konkurs na Miss Polonia, my tutaj nie promujemy fizyczności, to jest po prostu, to kobiety robią dla kobiet, a my kobiety lubimy ciuchy, lubimy kwiaty, e, lubimy ładnie wyglądać, lubimy fryzury, dobre makijaże. Ja nawet nie wiem, czy my to robimy dla mężczyzn, mi się wydaje, że my to robimy dla samych siebie.
We gotta be the best, the best we can be. And though sometimes we don't wanna, still we gotta chase our dreams, reach up and reach high, because we're gonna pull through and give it all we got, even though it can seem hard to catch and make it happen, but we can't stop sliding. Come on and do what you gotta do to fight on. And so no matter what comes your way.
Moim zdaniem to było idealne miejsce dla faceta, e, przyjść na taki pokaz i popatrzeć na piękne modelki. E, mi się strasznie podobało, ja specjalnie z Wrocławia tutaj przyjechałem, celowo na ten pokaz, było super, mi się naprawdę bardzo podobało.
My jesteśmy pod wielkim wrażeniem, bo kochamy Nysę, Nysa jest naszym miastem i bardzo, bardzo jesteśmy zafascynowani tymi ludźmi, osobami, tą atmosferą.
Każda kobieta, y, biorąc udział w czymś takim, od razu nie dość, że ma właśnie jakieś sesje zdjęciowe, idzie w takim wybiegu, ma dobierane jakieś specjalne stroje, to jest naprawdę super sprawa. Każda może czuć się taka doceniona naprawdę kobieco.
Myślę, że wybrałabym z tej kolekcji na pewno coś.
Szczególnie podobała mi się ta, ten zestaw czarno-czerwony.
Miałam ze sobą ludzi naprawdę profesjonalnie, profesjonalnie przygotowanych, no i, i którzy mi, mi w tym wszystkim pomogli. Dziewczyny też były świetne, współpracowały. No mam nadzieję, że dużo wyniosą tutaj z tego pokazu. No i to będzie jakiś tam profit na, na przyszłość dla nich. Modelki dla mnie dzisiaj były na dziesięć. Świetnie chodziły, żadna się nie potknęła, nie przewróciła. No w ogóle wszystko wyszło zgodnie z planem.
Zawarłam nowe znajomości. Przede wszystkim mam nadzieję, że będę je utrzymywała. Dziewczyny są wspaniałe, pięknie wyglądają.
Zaprzyjaźniłyśmy się razem i bardzo sobie dużo pomagamy. Każda gdzieś indziej też brała udział i mówi, o, możesz tak wyjść, możesz tak się zaprezentować. Bardzo, bardzo fajna jest współpraca.
Super są dziewczyny, są bardzo miłe, przyjacielskie, świetnie się razem bawimy na sesjach zdjęciowych, na próbach, no i mam nadzieję, że teraz po pokazie też się będziemy dobrze bawić.
To wydaje się być może, że to jest tylko wejście na sceny, przejście i, i to wszystko, ale to jest ciężka praca, wiele prób, wiele godzin ćwiczeń, dobór strojów. Naprawdę jest to bardzo, bardzo wiele organizacyjnej pracy i wszystko się udało.
Wprowadzenie tego święta miało zagwarantować równouprawnienie w świętowaniu dla panów. Wszak panie mają swoje święto ósmego marca. Dzień Mężczyzn nie ma jednak zbyt wielu zwolenników w Polsce, być może dlatego, że nie wszyscy o nim wiedzą. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym w Trinidadzie i Tobago została zapoczątkowana tradycja obchodów nowego święta w całości poświęconego mężczyznom. W Polsce Międzynarodowy Dzień Mężczyzn jest obecny od zaledwie kilku lat, głównie dzięki mediom, które starają się o nim rokrocznie przypominać. Tak przynajmniej miało być w teorii, jak jednak naprawdę wyglądają obchody Dnia Mężczyzn w Polsce, czy w ogóle o nim pamiętamy?
Dzisiaj? Tak. No naprawdę nie wiem.
Ja też nie wiem.
Dzień chłopca to, to pamiętam, ale Dzień Mężczyzny to słowo daje. Pierwszy raz słyszę.
Z zachodu przyszło. No. U nas kiedyś tego nie było.
Kto ma ten Kto ma tego chłopa, to niech obchodzi.
Walentego. tak, tak,
Dzień, Dzień Mężczyzny. <laughs> Wszystkim mężczyznom najlepszego życzymy.
Międzynarodowy Dzień Mężczyzn jest w Polsce świętem dość niepopularnym. Zamiast niego większość z nas prezenty swoim wybrańcom daje trzydziestego września na Dzień Chłopca. Czy więc faktycznie potrzebne jest jeszcze jedno dodatkowe święto? To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na premierę kolejnego wydania wiadomości w imieniu Michała Baraniewicza zapraszam już w najbliższy piątek, czternastego marca. Do zobaczenia.